Czołem myślącym. Ludzkość, cywilizacja ma różne etapy rozwoju. Teraz jesteśmy, kochani, na takim etapie, że określę to krach taniej żywności. Po prostu żywności taniej, obojętnie na jakim miejscu jesteśmy globu, nie będzie już. Z czego to się bierze? Co jest jak gdyby główną przyczyną? Mówimy o tak zwanym globalnym ociepleniu, ale mamy przy żywności poważniejszy problem. Mamy do czynienia z procesem tak zwanego globalnego rozleniwienia. <laughs> Można to w ten sposób ująć. Coraz więcej na świecie jest i rodzi się, przepraszam za słownictwo, gęb, a coraz mniej rąk. Bo rodzą się, powiedzmy, gęby, niekoniecznie mające ręce. Chyba rozumiemy, co mam na myśli. I to nie jest żaden przytyk do, do jak gdyby tego naszego rozwoju cywilizacyjnego, do tego, jacy jesteśmy. Tylko po prostu stwierdzenie faktów. Jeszcze raz przypominam, więcej na świecie ludzi oczekuje określonych dóbr, w tym wypadku żywności, a bez tego się przecież nie da przecież żyć, no nie, niż ją wypracowuje. Chore ideologie, że dochód za to, że jesteś obywatelem, jakiś dochód podstawowy plus drukarka trzy D, że wytworzą ci żywność, są najlepszą drogą, tą uliczką do katastrofy, która niechybnie czeka. Więc powtórzę, mamy do czynienia z krachem taniej żywności. I to są te przyczyny, powiedzmy, takie ideologiczne wręcz. Natomiast bardzo praktyczne, jakie przyczyny mamy na dzisiaj. Bo co się stało? Zanim, zanim jeszcze, powiedzmy, i pandemia, i te wszystkie zjawiska, z którymi mamy dzisiaj do czynienia, na przykład na, na przykładzie naszym, ale to także globalnie, tak? No w Polsce to oczywiście, gdyby Rosji nie było, to nie mielibyśmy na kogo zwalać, czyli a i Unię Europejską <laughs> jeszcze z punktu widzenia rządzących. Czyli Unia, pakiet klimatyczny, a Rosja no wszystko robi, z gaz i tak dalej, i ona to robi i tak dalej. Po części coś tam jest prawdy, ale problem jest znacznie bardziej mający swoją inną wagę i, i znacznie bardziej szerszy i złożony. Po pierwsze, mamy do czynienia z globalną inflacją. I to już co najmniej od dwóch lat. Z globalną inflacją, gdzie nie będzie powrotu do tych relacji sprzed dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ja nie mówię o pandemii, ja mówię o tym, że świat się zaczął tak nam z punktu widzenia gospodarczego bardzo poważnie dwa, trzy lata temu wstecz w sposób trwały zmieniać. Bo podkreślę, to jest słowo w tym wypadku ważące, sposób trwały, więc nie ma powrotu. Teraz dowody.
Chiny od czterech pięciu lat, a przypominam, że zboża można sporo lat przechowywać, skupują podstawowe zboża, gromadzą żywność od kilku lat. Na dzisiaj, w co nie wierzę w te dane, ale one takie w przestrzeni publicznej, statystycznej funkcjonują. Chiny mają pięćdziesiąt jeden procent zasobów pszenicy światowej skupionych i zmagazynowanych, no nie? Bardzo poważna, poważna wielkość. Następnie Chiny w układzie ryżu powyżej sześćdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent. I coś tam trzydzieści czterdzieści procent czy trzydzieści parę, zresztą ostatnie z Kanady, zakupy i tak dalej, w tym roku dokładnie, kukurydzy. No rzecz poważna, na co Chiny się na coś poważnego szykują? Raz, że kwestia dobrej inwestycji, bo tak jak surowce, metale nawet kolorowe, tak dzisiaj inwestycją jest niesamowitą żywność. A może się okazać w pewnym momencie, złotem się nie najesz. Po prostu będzie trzeba wrzucić ten ryż. A tu tak dygresja przy okazji, pamiętacie takiego gościa, który był doradcą e, premiera Tuska zarządów Platformy Obywatelskiej, który w takich tych taśmach powiedział prawdę, no nie? Będą zapierdzielać za tą miskę ryżu. Proszę Państwa, ten gościu dzisiaj jest premierem rządu Rzeczpospolitej, z ramieniem Prawa i Sprawiedliwości. Wie, co robi i wie, co mówił poprzednio, bo przestrzegał już kilka lat temu, żeby nie było złudzeń. I to nie jest wina tylko tego gościa, no nie? I teraz przejdźmy dalej. W związku z tym mamy tą globalną inflację. Następna kwestia. W Polsce dlaczego tak inflacja poszła, oprócz tego rzutowania globalnej, i mamy do czynienia z tak wysoką inflacją, a kto prawie trzysta, powyżej trzystu miliardów wrzucił kasy, różne tarcze, ZUS i tak dalej, te wszystkie zadłużenia, żywej gotówy kasy bez wypracowania w rynek, w gospodarkę. No i Państwo chcecie, <laughs> żeby inflacji w Polsce nie było takiej prawdziwej, bo na razie to jest początek wzrostu. Więc ja mówię, czynnik inflacyjny, czyli poważnego wzrostu cen na żywność jeszcze nie działa. To jest dopiero początek, jest styczeń dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. To jest, kochani, początek. Podłoże, inflacja ta globalna, światowa, następnie dodruk tej kasy, tego pieniądza. No i trzecia tam ważna kwestia.
Surowce energetyczne.
No właśnie, surowce energetyczne, gaz, ropa, węgiel, ale także wszystko to, co decyduje, poważny wzrost i dopiero teraz będą rzutować one na wzrost cen żywności. Ceny żywności jeszcze nie wzrosły. Powtórzę, jeszcze nie wzrosły. One dopiero będą wzrastać. One osiągnęły tylko racjonalny poziom rynkowy mniej więcej.
Racjonalny poziom rynkowy tych czynników, które wcześniej zaznaczyłem. Wszystko się zbliża przed nami, no nie? Ja mówiąc ceny żywności w ogóle nie odnoszę się do rolnika, do surowca, bo tutaj są totalnie zachwiane proporcje. Przypominam, że w udziale chleba, który Państwo kupujecie, mąka, praca rolnika, nawet nie, a zboże, odliczając już mąkę, przetworzenie, to jest do dziesięciu procent. No to o co tu chodzi? Nie rozumiem. W okresie wojennym była prosta relacja. Kilogram mięsa, złotówka, ale przetworzony. Kilogram tego mięsa był złoty sześćdziesiąt, złoty siedemdziesiąt. Czy widzicie Państwo relację? Dzisiaj to jest totalnie trzy cztery razy, trzysta czterysta procent jest różnicy. Więc drodzy konsumenci, ktoś na was zarabia. I to ostro. I teraz mówię więc właśnie o tej strukturze. Polska ma chorą strukturę przemysłu rolno-spożywczego, w ogóle gospodarki narodowej. Za tą chorą kolonialną strukturę, za te błędy narodu polityczne. Nie, bo o, ktoś powie, no tak, czy zły minister, no taki minister, na jakiego zasługujemy. To nie jest tak, no a, a szczególnie w tym rolnictwie. No tacy jacy my jesteśmy, tacy, tacy są ministrowie, więc tutaj już nie znęcajmy się nad państwem też, no nie, nad tą naszą rzeczywistością. Stan rzeczy jaki jest, taki jest. Jak to zrobić? Jest to oczywiście, kochani, możliwe. I teraz bardzo precyzyjnie. Polska stała się wiodącym krajem. Jest takie słowo lider ostatnio bardzo mocno używane i tak dalej. Nie lubię takich słów, nie ukrywam, ale żebyśmy ta, ta część, która no, nie zna do końca jak gdyby polskiego słownictwa, to Polska jest liderem produkcji drobiu. Dlaczego to się stało? Bo mieliśmy premię z tego naszego zapóźnienia, tanią siłę roboczą, więc ten surowiec, ta ciężka praca rolników niedoceniana, między innymi był dlatego tani. Skończyło się. Dzisiaj faktycznie jest część rolników, ale coraz więcej. I ja to rozumiem. Jest też cwaniaków. Oni gdzieś to mają. No, da się skubnąć, skubią. Rolnik to nie jest tylko jakiś zawód. To jest powołanie, to jest misja, to jest charakter. Ho, ho. A myśmy potrafili to totalnie zniszczyć. Znam to, widzę na co dzień, mam <laughs> różnego typu nawet blisko przykłady. Więc teraz, teraz widzimy, że stała się tym liderem tego drobiu. No i zobaczcie, w naszym koszyku, w naszym spożyciu yy, średniostatystycznego Polaka drób stanowi duży udział. Strukturalne problemy polskiej gospodarki, czyli droga energia, tu już zawsze będzie. Skończyło się drobiarstwo, to zapewniam, bo też oparte jest na gazie i energii i tak dalej, no nie? Więc będziemy wycofywać się z tego w sposób naturalny, chyba że Państwo będziecie Te pieniądze takie dosyć drogie płacić, bo na eksport też, bo będziemy przegrywać, bo się nie da. Drób przesunie się na kraje, które myślą. Nie Ukraina, ona też będzie miała. Tam zaczęło się rozwijać, zachodnie kapitały zaczęły rozwijać, ale tam drogi gaz też ich zabije. Na takie kraje jak Węgrzy, oni dostaną tanią energię od Federacji Rosyjskiej. Na takie kraje, między innymi chyba jak Kazachstan i inne, te kraje będą dzisiaj producentami tego drobiu. Ja z drugiej strony, z punktu widzenia zdrowia społeczeństwa, nie ukrywam, że nie płaczę nad tym, bo ten drób najbardziej niszczył państwa zdrowie. Najbardziej niszczył, najbardziej w ten sposób produkowany drób najbardziej niszczył Polaków. Więc będzie bardzo drogi.
Powiedzmy jeszcze,
Tak jest, ale ja dokończę z tym drobiem. Będzie bardzo drogi. Ale teraz to miejsce musi zająć inna po prostu żywność, no nie? Inne białko. W związku z tym nie będzie ono już tanie, już nie przesądzam w tym momencie. A jak niejednokrotnie właśnie rozmawiam, czy rolnicy piszą, zachęcam was za wszelką cenę. Największym interesem, najlepszym z punktu widzenia rolniczego jest produkcja bydła, wołowiny, krów. To będzie się najbardziej w świecie w najbliższym czasie opłacało, no nie? Ale to w ogóle jest jak gdyby na inny materiał. Natomiast kończąc jak gdyby to. Teraz, kochani, krach taniej żywności. Średnia statystyczna w Unii Europejskiej była taka, że w koszyku tych dóbr, naszych wydatków bytowych, do których zalicza się też żywność, to było dwanaście, trzynaście procent, jedenaście, dziesięć różne okresy, no nie? Bo żeśmy fiu bździu mieli na trzy komórki, na cztery telewizory i, i na pięć sedesów, no nie? W jednej łazience. No, czy to było mądre? Nie wiem, no na pewno rozwijało w jakiś sposób gospodarkę, ale gardziliśmy żywnością i ciężką pracą, wierząc, że trzy D drukarka nam da. Wiara się skończyła. W związku z tym, kochani, w normalnych, Niemcy to świetnie zapowiadają, bo tam będzie normalna żywność, markowa i tak dalej, no jest natury droga, więc musimy się przyzwyczaić, że w wydatku właśnie w tych państwach, gdzie było te dwanaście, trzynaście, będzie w granicach dwudziestu procent, osiemnaście do dwudziestu procent, bo żywność po prostu będzie niedroga. Nie będzie drogiej żywności. Ona będzie kosztować tyle, ile powinna. I będzie to taka, jak powinna żywność. W Polsce do tej pory w naszym wydatku to zależnie zależy, kto ile zarabia i tak dalej w koszyku, ale średnio było w granicach osiemnastu do dwudziestu procent. W Polsce wydatki na żywność będą powyżej dwudziestu do dwudziestu czterech, pięciu procent, czyli jednej czwartej. No i trzeba się będzie w tym, kochani, ogarnąć, no nie? Po prostu trzeba zrozumieć. Żywność jest to wielkie dobro i ono musi kosztować, tak? Słucham.
jeszcze obniżka V A T.
<laughs> A no tak. Ostatnio państwa świetnie zapewniają, że V A T spadnie, jest obłożony zerową stawką na żywność. Przypominam, ta stawka to pięć procent.
E, no, trudno nawet to komentować. Proszę Państwa, jeżeli surowiec, załóżmy zboża, a jak zboża drożeją, zdrożały sto, sto kilkadziesiąt procent, to automatycznie wszelka produkcja rolnicza, hodowla musi automatycznie, bo to są pasze, musi to drożeć, przetwórstwo i tak dalej, no nie? Nikt za darmo nie będzie robił. Teraz wzrasta wszystko do tej pory. Po prostu tylko z innych czynników. Zboża zdrożały o sto, powyżej stu procent, a teraz zaczną drożeć, bo, pol-, bo inflacja przyjdzie, <laughs> też to reaguje. No i Polska po prostu tak się bawi w tym świecie i w Europie, że ma jedną z najdroższych gospodarek z punktu widzenia energetycznego. Czyli za to zapłacimy też. W związku z tym będzie dalszy wzrost. I Państwo sądzicie, że jakieś pięć procent z V A T u ma na to wpływ, a do produkcji rolniczej to zupełnie nie ma, bo tu chodzi o jakieś przetwórstwo, no nie? Czy to ma jakiś wpływ? Jeśli ktoś w to wierzy, no cóż, powiem, że jest człowiekiem głębokiej wiary dla naszego rządu. I to do Państwa należy, czy, czy na tym dobrze <laughs> wyjdziecie. Natomiast ciekawsza jest właśnie ta kwestia z obniżką V A T u na nawozy. No, gejszeft. Proszę Państwa, posłuchajcie. Ja jako rolnik kupuję nawozy. A, bo to jest ważne, stawka na nawozy nie była dwadzieścia trzy procent. Była osiem procent. Bo niektórzy myślą, o, poważna obniżka. Nie, kochani. osiem procent. Więc będzie na tą pewien okres obłożony nawóz stawką zerową z ośmiu procent. Jak ja mam pięć tysięcy złotych za tonę, osiem procent czterysta złotych. No, proszę Państwa, nawozy powinny kosztować, to na załóżmy mocznika, o tym mówię, w granicach dwóch i pół tysiąca realnie, dwóch tysięcy siedmiuset, żeby, żeby ta żywność utrzymać na obecnym poziomie. Każdy inny. No to jeżeli z pięciu tysięcy czterysta złotych, no to sami wiemy, trudno także to komentować. Natomiast co jest jeszcze ciekawsze? Ja jak zakupię nawozy jako rolnik, a jestem watowcem, rozliczam się, to jak płaciłem osiem procent za ten V A T w tych nawozach, to ja sobie później miałem te osiem procent zwrotu. Więc cały zabieg z mego <laughs> punktu widzenia watowca jest zabiegiem ekonomicznie obojętnym. Jeszcze raz, obojętnym. Dobrze, nie wszyscy rolnicy są watowcami, tylko Dzisiaj już niewielu jest rolników, którzy nie są watowcami, a zakupują i autentycznie robią to, to rolnictwo, zakupują te nawozy. Załóżmy, że jest to dwadzieścia, dwadzieścia parę procent. Faktycznie, wówczas te, te kilkaset złotych jest to, jest to jakaś, jakaś różnica cenowa, czyli ci, którzy są na ryczałcie, nie odliczają V A T-u. Im to tak. Ale powtarzam, jaka to jest wielkość. Natomiast tu, tu jest problem faktycznie, bo jest prosta taka zasada, no nie? Ci, którzy rolnicy, tam gdzieś ten przedsiębiorca, co sprzedawał tym ryczałtowcom, zostają oczywiście faktury i, dzięki, i ten rolnik, który tam rozliczał się z tym V A T-em, mógł sobie, <laughs> no wiemy o co chodzi, rozliczyć lepiej tę fakturę. Szkoda, no nie, parę złotych rolnikom jeszcze z tego tytułu ucieknie, no nie? I to jest normalny, to jest normalny mechanizm, no nie? Jak ktoś nie zna życia, to, to może się dziwić, no nie? No cóż, wydaje mi się, że... A no tak. No tak, te, to, czyli, czyli kryptoreklama przy okazji <laughs> oczywiście. No cóż, no tutaj to się nie... To, to, co tu też? Tego też nie ma co komentować, to się samo komentuje. Oczywiście nasze, nasze wędlinki, tutaj mamy, tutaj mamy, mamy co to, salcesonik, no pasztetowa, jeszcze tam będzie z tym, z, z naszą, z naszą krwią i tak dalej. No i cóż, z wołowinką, kiełbaska. Trzeba to robić, można, natomiast najważniejsze przy tym krachu taniej żywności, żebyśmy pamiętali o jednym, kochani, że bez prawdziwych rolników, faktycznych rolników, ale nie takich, co to wpisany statystycznie w gospodarstwo, ludzi, którzy rozumieją, na czym polega rola tego rolnika i do, do czego służy, jaką rolę odgrywa ziemia.